No dalej, Mikołaju, mam otwarte usta, podleć do komina i nasraj mi do gardła.
Hej! Murphy! Gdzie jest to małe gówno, które pobiło mi syna?
Pięknie. Słucham pana.
Twój dzieciak prawie zabił mojego!
Na mój gust chujek wygląda okej.
Namawiał mojego syna, żeby obrobił kościół!
To nieprawda!
Właśnie, że tak, ty kłamco!
Odwal się od Billa, śmierdząca japo!
To nie moja wina! Mam martwy ząb!
Jazda stąd, Jimmy!
To ona próbowała wydłubać mi oczy!
Chryste, wszystkie twoje dzieci to czuby?
Hej, hej! Nikt oprócz mnie nie nazywa moich dzieci czubami, jasne?
Dzięki, tato.
Stój pysk! Przegiąłeś pały, przychodząc do mojego domu i obrażając moją rodzinę. Jesteś nam winny przeprosiny.
Uuu, przeprosiny! Ktoś tu był w koledżu!
Nie byłem w koledżu, byłem w Korei!
I trzeba tam było zostać, ty kupo gówna!
Uważaj, co mówisz.
Pilnuj swojego nosa, ty jebana wścibska zupa!
Sypasz mnie! O! Jezus, są!
Wypierdalać z mojego trawnika!
Cała twoja rodzina ma fioła!
Mam najlepszą rodzinę w całym tym cholernym mieście i nigdy więcej tu nie wracaj!
Naprawdę tak myślisz?
Żebyś kurwa wiedział.